Oh shit, not good.
Witajcie, z tej strony Czechu. Dzisiaj zobaczycie dwa treningi po płaskim i jeden trening skokowy. Zapraszam Was również do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, by być na bieżąco i łapki w górę. Będę Wam bardzo wdzięczna za każdy komentarz, bo to bardzo wspiera kanał, także z góry bardzo Wam dziękuję za każde wsparcie. I tutaj widzicie, już zaczynam sobie jazdę. Zaczynamy sobie kłusa, będziemy sobie kręcić dużo kółeczek i ogólnie powiem Wam, że tutaj byłam dosyć spięta. I to dosyć widać, jakby też wydaje mi się, że mam trochę garba, ale nie jestem pewna, czy ten garb jest spowodowany kamizelką, czy mną. Tutaj chciałam chyba robić łopatkę, znaczy miałam za zadanie zrobić łopatkę, ale się nie dowiemy, bo mama ucięła nagrywanie. <laughs> No i też sobie galopuję elegancko. Powiem Wam, że miałam świetne siodło, które trzymało mój tyłek naprawdę nieźle, bo wydawało mi się, że koń jest dosyć spięty, dosyć sztywny, co mi no nie pomagało mi to w żaden sposób. Ogólnie wybaczcie też mój głos, ale <clears throat> pogoda niestety nie sprzyja zatokom. I tutaj sobie cisnę, widzicie, elegancko na jakimś małym kółeczku galopy. Ogólnie starałam się nie przekrzywiać do wewnątrz, ale wychodziło mi to tak chyba średnio na tym kole. Wydaje mi się, że przekrzywiam się dosyć. I tutaj mamy bardzo fajne przejście. Muszę się pochwalić, nie narzekać. Wyjątkowo nawet mi się ono podobało. Tu mamy chwilę przerwy, bo już dostałam zadyszki i prawie umarłam, wyplułam płuca. A tutaj elegancko sobie <laughs> kontynuujemy. To jest lewa strona, moja lewa strona po prostu leży i kwiczy. Ja na lewo nie potrafię nic robić, jakby autentycznie. Moja lewa strona jest moją gorszą stroną i naprawdę czuję się strasznie, robiąc coś na lewo. I no jeszcze bardziej się usztywniam, mimo że konik usztywniony, ja usztywniona, w ogóle Armagedon, nie? Jakby na lewo coś robić, to jest mi strasznie, strasznie ciężko. No i sobie tutaj ciśniemy jak dwie pokraki, chociaż chyba mniej się przekrzywiałam do wewnątrz, więc zawsze jakiś plus. I tutaj lecimy sobie na prawo, na prawo już trochę lepiej, bo ja też się lepiej czuję na prawo. Także nawet jeżeli konik jest trochę sztywniejszy na to prawo, no to ja tutaj trochę nadrabiam. No i przejście, no też mi się wydaje, że było całkiem ok. No i tu już mamy koniec pierwszego treningu. Lecimy na drugi. I tu już mamy elegancko dzień, ładna pogoda, bardzo fajnie było, bo świeciło słoneczko, ale było chłodno, także dla mnie idealnie. I tutaj będziemy sobie cisnąć głównie drążki. I powiem Wam, że jak tamten konik mi bardzo pasował, mimo tego, że czułam, że jest sztywny, tak tutaj naprawdę nie potrafiłam się z nim na tej jeździe dogadać, było strasznie. Też wydawał mi się dosyć sztywny i ogólnie dosyć taki, nie wiem jak to nazwać, ale zatrybiony w swoim celu, że wiecie, jak on galopował, To żeby potem zrobić jakieś przejścia, coś, było strasznie ciężko, bo się zagryzał i on mówił swoje zdanie, co on ma na ten temat do powiedzenia. Tutaj robię chyba dodanie, bynajmniej próbowałam, bynajmniej, przynajmniej, nie wiem, jak się mówi, ja nie jestem dobra w polski. Tutaj mamy skrócenie, sobie siadłam <laughs> w ćwiczebny, chyba sobie przetestować moje skille. I tutaj kto powie, co jest nie tak, ten dostaje order jeźdźca, <laughs> co tutaj poszło nie tak. No i znowu mamy elegancko drążki, tu już zaczynamy galop. I galop wam powiem, że był naprawdę bardzo wygodny, bardzo wygodnie mi się siedziało w siodle. A jak oglądałam te filmy, to mówię, Matko Boska, no przecież ja się odklejam od tego siodła. I tu zanim wam dokończę, to widzicie, ja tutaj próbuję przejść do kusa, to przejście do kusa trwało strasznie długo, bo się zagryzł i walczył tam o swoje, że on jednak galopuje. No i że właśnie jakby było mi bardzo wygodnie galopować, ale moja dupa dosyć klepała, nie? Jak ja patrzę na tym filmie, to tak dosyć się odrywam od tego siodła. A powiem wam o dziwo, ja tego nie czułam, naprawdę nie czułam. Wydawało mi się, że siedzi mi się bardzo dobrze. Są momenty, gdzie lepiej siedzę, gdzie gorzej siedzę. Naprawdę takie sprzeczne sygnały, nie? Że jakby mi się siedziało fantastycznie, a na filmie widzę zupełnie co innego, nie? Normalnie tragedia. Armagedon, po prostu klucha i pokraka. No i właśnie tutaj są te... Tu nawet dobrze wyszły te drągi, ale ogólnie szły mi fatalnie te najazdy, jak patrzyliście wcześniej. Szły mi fatalnie, nie potrafiłam sobie go wyczuć, on w sumie jechał sobie sam, nie potrafiłam za bardzo zmienić tempa w tym galopie, bo on był taki zatrybiony właśnie w to swoje tempo i ani za bardzo nie potrafiłam przyspieszyć, ani za bardzo zwolnić, jakoś tak nie potrafiłam sobie go wyczuć w ogóle. A tutaj się czegoś wystraszył chyba, nie, to jeszcze nie tutaj. <laughs> Wyprzedziłam fakty, to teraz tutaj jednak się wystraszył. Ja nie wiem w sumie, co tutaj było, to chyba był jakiś dźwięk był czy coś tam i on się biedny spłoszył, ale w tym momencie, kiedy się spłoszył, to ja dostałam wtedy mega super dosiadu. No szkoda, że tylko na ten moment, nie? <laughs> No i tutaj kolejna porażka, nie? Znowu źle doliczone do drągów. I tutaj jest chyba no, ostatni przejazd, w którym udało mi się trafić na te drągi i udało mi się go wyczuć już na sam koniec, nie? Na ostatni przejazd. Także bellissimo. I tutaj już mamy początek treningu skokowego. Ogólnie zwróćcie uwagę, jak ta hala jest mała. Mnie to na początku strasznie przerażało, zwłaszcza na galop. Jakby ja byłam pełna podziwu, że ten koń się, wiecie, tak potrafi zwolnić, tak potrafi trzymać równowagę. A potem jeszcze zobaczycie na żółtej przeszkodzie, jakie on drifty po prostu robił, nie? To jakby ja jestem pełna podziwu za jego równowagę. I ogólnie to jest ten sam konik z wcześniejszego treningu, ten co się wystraszył, na którym nie potrafiłam się jakby dogadać z nim, nie? Żeby go przytrzymać, czy tam przyspieszyć, czy cokolwiek jakby zadziałać. Powiem wam, że tutaj było już dużo lepiej, jakby już byłam w stanie sobie go już lepiej wyczuć, nie było idealnie, na początku też mnie nieźle porobił bambuko, ale to trochę z mojej winy, bo ja puszczałam wszystko.
I ogólnie, no ale ogólnie bardzo fajnie mi się tu na nim jeździło. Jak na wcześniejszym treningu miałam takie bardzo mieszane uczucia, że jakby nie polubimy się chyba. To tutaj Wam powiem, że bardzo fajnie. I ogólnie bardzo fajnie mi się na nim skakało ze względu na to, że on ma dosyć krótką szyję, znaczy krótką szyję, albo on jest po prostu taki trochę mniejszy. I wiecie, te skoki są takie fajne, jakby ja się bardzo dobrze w nich czułam, w tych skokach i moje ciało też się <laughs> bardzo dobrze czuło. I to widzicie to koło, jakby ja tutaj byłam pewna, że ja nie wykręcę, nie? Jakby mi się wydawało, że tego miejsca jest za mało i że nie damy rady. No ale jakby dawaliśmy radę, no konie też są tutaj <laughs> wprawione w boju. Gorzej ze mną, ja jakby czułam się dosyć klaustrofobicznie i miałam wrażenie, że mi tego miejsca będzie brakować. Ale jakoś dawaliśmy sobie radę. No i w ogóle patrzcie, jak tutaj ten zakręt, nie? Naprawdę jest strasznie mało miejsca i koń musi faktycznie jakby myśleć, co robi z tymi nogami, żeby, no nie wiem, nie poplątać sobie tych nóg, <laughs> nie poślizgnąć się, bo naprawdę, no, jest mało miejsca. No ja sobie tutaj cisnę na lewo, tutaj też kółeczko. Tutaj już trochę jakby zaufałam mu, że jednak da się robić te koła, <laughs> że się mieścimy, już to koło było takie bardziej pewne. I tutaj mamy Pink Flappy Unicorn. <laughs> No, puściłam po prostu wszystko, nie chciałam pojechać, puściłam razem z pachołkiem, odjechałam. No tutaj też takie to było, no po prostu pojechałam, nie? Jakby ja nie decydowałam o niczym, chciałam przejechać i go tak zostawiłam. Tu już widzicie lepiej, trochę decyzji było, dalej jestem takim pokrakiem, dalej jakby czuję brak tego miejsca i się przechylam na lewo i na prawo i tutaj patrzcie, jak on driftuje, nie? I ja się starałam serio trzymać jakby te wodze, żeby on mi nie driftował, żeby on nie cisnął od razu na lewo, a on się zagryzał mi na wodzy i on po prostu cisnął na lewo, nie? On po prostu od razu robił Tokio Drift i skręcał. Także no niezły zawodnik. Ja miałam zawał serca przy pierwszym drifcie, ja naprawdę mi serce stanęło, że on się tam wywróci, a tutaj mu puściłam wodze i chciał chyba wykorzystać, także chyba on wie, co robi z dziećmi w rekreacji. <laughs> No i tutaj sobie dalej skaczemy elegancko. No tutaj sobie zmieniliśmy nogę i jedziemy sobie na żółtka z Tokio Drift, elegancko, hopsa i no, zabójczy Tokio Drift. Jedziemy tutaj, trochę dotuptałam, jakby za mało decyzji podejmowałam, tutaj też puściłam wodze i widzicie, skręciłam dużo wcześniej niż powinnam. Muszę to sobie zmienić, bo jakby przez to, że właśnie długo nie jeździłam, ja jakby, nie wiem, boję się podejmować decyzji. I tutaj mam pachołki, które mnie uratowały już bez takiego Tokio Driftu. <laughs> No i właśnie boję się podejmować decyzji i tak zostawiam te decyzje koniu bardziej.
I jakby wiecie, ja się kompletnie nie boję, ja jestem chacharem, wiecie, do tych chwil dalej, z tym, że właśnie zamiast zadecydować, to ja po prostu jadę i tak mówię, kurde, w sumie to ja nie wiem. I tak wychodzi, jak nie wychodzi, tu nam akurat wyszło. To już pod koniec, wiecie, pod koniec zazwyczaj mam taką pełną kumulację, dobra, jedziemy, robimy to, będzie dobrze, nie? I wtedy zaczyna coś wychodzić, a tak w trakcie tego treningu mówię, kurde, jestem taka beznadziejna klucha, nie? I to no i widać, że jestem beznadziejna klucha. Ale jak na drugi trening skokowy jeszcze w takim miejscu ciasnym, stwierdzam, że o, stabilnie.
No. Nie wiem, czy ostrość wyłapał teraz. O, teraz.